Cześć i czołem! Dzisiaj metamorfoza stołu z ikei. Stół jest z nami w moim małżeństwie już od 10 lat. Przeszedł 5 przeprowadzek, z czego przy czwartej trafił już do mnie na warsztat i tutaj z niego korzystałem. Ale ostatnio moja żona odnalazła w sobie pasję do szycia, chociaż pasja to może złe słowo, po prostu lubi sobie czasami coś uszyć. No i zwróciłem uwagę na to, że nie ma wygodnego miejsca, w którym mogłaby to robić. A że ten stół jest już mi niepotrzebny, więc nawet niszczeje bardziej niż powinien, więc postanowiłem, że zaadoptuję go do jej potrzeb. Także chodźcie, pokażę wam, w jakim stanie jest ten stół, no i jaki mam plan na niego, co chcę z niego zrobić. Zwróćmy uwagę może na początku na blat, w jakim jest stanie pod względem wypaczenia. No i kiedy patrzymy na rogi, nie wiem, czy to jest widać, ale jest tu przerwa, no z dobre, powiedzmy max 2 mm. Rogi się uniosły, bo kiedy tak po środku patrzymy tutaj, ułożymy poziomicę wzdłuż stołu, to jest powiedzmy w miarę ok. Ale rzecz biorąc chciałbym coś z tym wypaczeniem zrobić, więc będę pewnie musiał blat zdemontować i delikatnie, naprawdę delikatnie postarać się go przestrugać. Wymiary tego blatu na teraz są one około 118 cm na 74,5. Sama grubość blatu jest to 20, no powiedzmy 25 mm. Więc pewnie ten blat delikatnie cieńszy będzie. Przetnę go, skleję od nowa, wyrównam najpierw, no i rzecz biorąc chciałbym, żeby ten blat był rozsuwany. Z tyłu za nim była skrzynia, w której będzie chowana maszyna do szycia, a w miarę potrzeb po prostu wyjmowana i kładziona na stół, w którym będzie wcięcie tak, żeby blat maszyny licował się z blatem stołu, żeby tworzył jedną powierzchnię. Pokażę Wam jeszcze, w jakim stanie jest już blat stołu, jak mocno ucierpiał tutaj trochę na warsztacie.
Jak widać, powłoka ochronna już zaczęła dosyć mocno z niego schodzić. Są naprawdę duże miejsca przetarcia. Ślady po kubkach. Tu mamy już dosyć duże rysy w materiale, więc chyba najlepiej będzie faktycznie go po prostu przez wyrówniarkę przepuścić, przewrócić mu tą gładkość na powierzchni, a później podejmować decyzję, czy zrobić go mniejszego, czy większego. Zobaczymy teraz dół stołu i w jakim stanie są nogi. Szczęście nieszczęściu jest to IKEA, czyli stół jest poskręcany na śruby. Wystarczy odkręcić śruby, nic nie trzeba rozbijać, nic nie było klejone. I mamy dostęp do każdego elementu, możemy go szlifować, możemy doprowadzić go do stanu z dnia zakupy i jest to naprawdę świetna sprawa, bo bałem się już, że będę musiał jakieś elementy rozbijać, by móc zdemontować blat, a jednak tak nie jest. Wszystkie nogi, no wszystkie, trzy nogi, o tak, z czterech są naprawdę w dobrym stanie. Jedna jest dosyć solidnie pęknięta, więc tu już trzeba się zastanowić, czy tą nogę ratować, sklejać w jakiś sposób, bo aż śruba mocująca z niej wypadła. Ale chyba wiecie co, wykonam taką nogę od nowa. Co do reszty dołu stołu jest naprawdę w świetnym stanie i ma on tutaj ogromny potencjał do tego, by stać się fajnym stanowiskiem właśnie do szycia. Także ja się biorę za rozkręcenie tego stołu, za rozcinanie blatu i na bieżąco będziemy tutaj sobie analizować i myśleć, co możemy z nim jeszcze zrobić. Trochę nie dawało mi spokoju, czemu ten blat po rogach się pokrzywił. Zacząłem szukać winowajcy, którym okazało się może tak, że nogi są wyżej niż oskrzynia i kiedy blat jest przykręcony do oskrzyni na te śruby i jest to dosyć gęsto, powoduje nam, że blacik opiera się na nogę, mamy szczelinę i powoduje nam wykrzywienie tego blatu. Szczelinę tutaj możecie zauważyć. Postanowiłem, że obetnę z jednej i z drugiej strony wzdłużnie ten blat w miejscach, gdzie jest mocowany do oskrzyni. Zrobię doklejki. Automatycznie przedłużę go jeszcze o 5 cm.
Nie wiem co ze skrzynią, bo może być tak, że ją poszerzę, ze względu na to, że chciałbym, żeby maszyna, która trafi tutaj do środka, to jej blat równał się z blatem stołu. No ale tutaj no to zobaczymy już podczas pracy, czy uda się to ten cel osiągnąć, czy nie będę musiał właśnie tej skrzyni poszerzać.